I możemy sobie... <gasps> Gargantuar? Co? Siema, ja jestem ZOQ, to jest kolejny odcinek Plants vs Zombies. Lecimy sobie oczywiście do następnego odcinka, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba seria oczywiście i ten odcinek, jak wam się spodoba, też możecie go nagrodzić ładnym komentarzem i ładną łapką. A my sobie lecimy oczywiście do leksykonu szybciutko, żeby się zapoznać z nową rośliną oczywiście. Ostatnio to był Torchwood, teraz mamy Talnata naszego, czyli orzecha olbrzyma, no więc lecimy z tym jego opisem. Ludzie zastanawiają się, czy orzechościan i orzech olbrzym rywalizują ze sobą. Olbrzym śmieje się. Jak możemy ze sobą rywalizować? Jesteśmy braćmi. Gdybyście wiedzieli, co on dla mnie zrobił. Olbrzym ścisza głos i uśmiecha się tajemniczo. No cóż, to brzmi naprawdę ciekawie. Jesteśmy, nie ukrywam, wy też pewnie widzowie jesteście ciekawi, co ten mały orzeszek zrobił dla tego dużego, skoro on tam mówi, bo to jest naprawdę ciekawe. To powiem wam, że to lore, powiedzmy, tych wszystkich roślin tutaj bardzo mi się podoba, szczególnie właśnie w momencie, kiedy one mówią, powiedzmy, o innych roślinach, wspominają albo coś takiego właśnie o nich mówią, nie? Tak jak w tym przypadku, że on mówi o tym mniejszym, to mi się podoba. Oby jak najwięcej było takich opisów, zobaczymy sobie, jak będzie to później wyglądało. Dobra, ale na ten moment możemy sobie pójść do ogrodu Zen, a jak widzicie, wszystkie rośliny sobie już podlałem przed odcinkiem. Zostawiłem tylko naszego kaktusa. Tego kaktusa sobie zostawiłem na momencie, gdzie będziemy go częstować nawozem, żeby on urósł, więc zobaczymy sobie właśnie tu na własne oczy wszyscy razem, jak on sobie urośnie, więc lecimy z tym. Proszę bardzo, ale świetne. I te właśnie wiadomo, nasze, to jest Marigold rzucają nam tutaj srebrników dużo. Ja też postanowiłem, że być może dobrym pomysłem, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale może dobrym pomysłem będzie kupienie sobie tego ślimaka, bo ja w sumie nigdy go nie kupiłem, bo jakby nigdy się nie zajmowałem tym ogrodem Zen tak jakby na poważnie, zawsze to olewałem, wolałem sobie zagrać kampanię gry i przestać i tyle. Ale na ten moment sobie kupię tego ślimaka. Zobaczymy jakby na ile on potrafi wytrzymać. Czy on tutaj będzie cały czas? Możecie <laughs> wymyślić nazwę dla naszego ślimaka, nie? Tylko jakąś taką zabawną. Taką naprawdę kreatywną i fajną, zabawną, to tego ślimaka sobie jakoś nazwiemy w następnym odcinku. On sobie tutaj będzie chodził i zbierał mi te monety. Tylko pytanie zasadnicze jest takie, czy on to będzie robił w momencie, kiedy ja będę grał, wiecie, w grę po prostu. Czy to tak nie działa? Patrzcie, jak on elegancko to zbiera, patrzcie, super to jest, ślimaczko, ale on jest <laughs> idealny. Idealny przyjaciel, zbiera tu monety, w ogóle one nam rzuciły też złote monety, wow. To się rzadko zdarza, mam wrażenie, ale w każdym razie zobaczymy, czy on będzie tutaj zbierał cokolwiek. Zgaduję, że raczej nie, musiałbym pewnie mieć ogród Zen odpalony cały czas, żeby on to zbierał. Ale no cóż, zobaczymy, być może sobie będę grał na awku, w sensie zostawię sobie to tak włączone i ten ślimak będzie sobie to zbierał. W każdym razie jeszcze raz wam powiem, nazwijcie jakoś śmiesznie tego ślimaka, patrzcie na jego cechy charakterystyczne, na przykład, że jest zielony, no i tak dalej. I być może jakąś fajną nazwę uda wam się wymyślić, a ja go nazwę jedną z waszych nazw. W każdym razie Dzisiaj, widzowie, lecimy sobie do minigierki i to całkiem śmiesznej minigierki. Zagramy sobie w małe zombiaki, duże problemy, bo to może być naprawdę coś dobrego, coś ciekawego. W każdym razie lecimy do tej gierki. Mamy tutaj level z basenem i to jest dzień. Mamy małe zombiaki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo to jest minigierka, w której nie wybieramy żadnych roślin. Mamy, powiedzmy, tą taśmę, która nam te rośliny będzie dostarczać. Dobra, więc idzie tutaj ziomeczek sobie. To może być naprawdę nieprzyjemny level, bo tych zombie będzie dużo. Bardzo dużo, a ja mogę dostawać naprawdę nieciekawe rośliny, jak teraz na przykład. Powiedzmy, że dajmy te małe orzechościany tutaj. Na dole jest duża impreza, ale mamy bardzo dużo tych naszych wiśni. Ta wiśnia, ta cherry bomb nam tutaj się bardzo przyda. Mam wrażenie, że te z tyłu idą trochę szybciej, ale to może być tylko wrażenie. Dobra, wysadźmy tutaj ekipę. No bo jak widzicie, trochę tutaj będzie problemów, bo nie mam żadnych roślin atakujących. Dajmy może tutaj. A tutaj już idą na basenie. Oj, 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 dobra, to może być duży problem. Dajmy sobie może orzeszka tutaj w to miejsce. Wiem, że krzywo, ale wolałbym w sumie przesunąć trochę linię. Dobra, tu się trochę zestakowało, to wysadźmy ich. Tu też by się ich przydało wysadzić, bo naprawdę mało roślin dostaje do ataku. Musimy też ubezpieczyć tutaj basen, z tego co widzę. Kurde, jak on leci, ten futbolista szybko. Nie, no przestań, nie biegnij tak szybko. Co by z tym zrobić tutaj, z tym faktem? Może po prostu wysadźmy go. Trochę zmarnowałem, ja wiem, ale no cóż, jak widzicie, no nie mam za bardzo tutaj wyboru do tego, co chcę zrobić i co mogę zrobić. Nie wiem, ubezpieczmy trochę może tę linię tutaj na chwilę. Kurde, muszę tutaj wysadzić, bo będzie zaraz przypał. Oj, o, dobra, dobra, bardzo dużo ich ogarnęliśmy, nie ma problemu, dobra, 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 mamy już 4 groszki na ekranie. To mnie mniej więcej tutaj ratuje. Musimy tutaj chyba nasz basen tutaj ubezpieczyć, ten górny. Na szczęście też właśnie mamy po ostatnim zakupie te nasze kosiarki wodne, więc raczej powinniśmy sobie tutaj dać radę. Co to jest? Czekolada! Masz czekoladę, nakarm nią ślimaka, co? Tam coś jeszcze było napisane, ale nie zdążyłem. Dobra, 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 ale ciekawe. Możemy nakarmić ślimaka czekoladą, ale co to robi? No nie zdążyłem przeczytać, nie? Zaraz się dowiemy. Po skończeniu tego levelka sobie z pewnością będę chciał to sprawdzić, bo to naprawdę mnie teraz zainteresowało. Wow! Nie wiedziałem, że po kupnu się ślimaka jakby możemy podnieść jakiś nowy item i to jest czekolada. Ślimaki jedzą czekoladę, widzowie? To jest dobre pytanie odcinka. Jeżeli oglądacie do tego momentu, możecie mi napisać, czy ślimaki lubią czekoladę, bo to jest naprawdę dziwne. Wydaje mi się, że raczej chyba nie. W sensie, wydaje mi się, że ślimaki nie jedzą słodyczy, nie? Ale ja w sumie się nie znam. Wysadźmy tutaj ich trochę, bo się ich zestakowało ładnie dużo. Dobra, może tutaj puścimy bombę, bo tu jest naprawdę dużo pachołków. Dobra, świetnie, trochę ich ogarnęliśmy. Wydaje mi się, że bardziej wolałbym chyba ubezpieczyć na ten moment rzekę, czy tam basen po prostu. Dobra, ten ziomek musi paść jak najszybciej i jeszcze elegancko trochę kilku ogarniemy tych basenowiczów, że tak powiem. Dobra, mamy sporo już tych groszków, dwie linie. Myślę, że na ten moment chyba jest już bezpiecznie. Teraz pewnie bardziej opłacałoby się ulepszać naszą rzekę, przynajmniej w jakieś orzechy, ale żadnych orzechów tutaj nie otrzymuję. Dobra, na górze idzie trzech futbolistów. Dobra, co tu się dzieje? Halo, czy my w rugby gramy na ekranie, czy o co chodzi? Skąd was tyle tutaj jest, ziomeczki?
Czy my tutaj damy radę ich pokonać? Raczej damy, bo one chyba są troszeczkę osłabione, te zombiaki, nie? Dobra, ja go wysadzę, bo ja nie chcę stracić tego naszego groszka, bo widzicie, bardzo mało ich otrzymujemy mimo wszystko. Więc szybciutko się go pozbywamy tutaj, dobra. I idzie kolejna gigafala w tym momencie. To ja sobie może tak, postawię tutaj orzecha, żeby na pewno ten mój basen był chroniony jak najbardziej tutaj. Tą lilię też możemy sobie tutaj postawić, bo ewentualnie mogę sobie tutaj po prostu tą wiśnię postawić, nie? Żeby wysadzić tutaj wszystko, co będzie w basenie. Dobra, co tu się teraz wydarzy? Dobra, sporo tych pływaków tutaj leci do nas, ale to nie ma problemu. Coraz więcej tych groszków. Powiem wam, że widok jakby samych groszków na ekranie też jest całkiem przyjemny, muszę przyznać. Fajnie to wygląda. Dobra, może tak, ubezpieczmy sobie ogrody trochę. To będzie niegłupi pomysł, dajmy to tak. I jesteśmy mega, mega dobrze chronieni w tym momencie. Ej, fajna minigierka. W sensie te zombiaczki są mega urocze, fajne. I też mnie to właśnie cieszy, że one są troszeczkę słabsze niż ta ich normalna wersja. Tego ziomka przydałoby się... Ej, czemu? Aha, bo tu biegło dwóch futbolistów. Dobra, ej, nie, nie, to musimy cię wykończyć. Ale fajnie, że wydropiłeś nam złotą monetę, jestem wdzięczny. Dobra. Wystarczy ich wszystkich, bo jest tutaj ich naprawdę dużo. Patrzcie, normalnie padli wszyscy naraz. Czy oni sobie go pokonają? Pokonają go, dobra, to nie ma problemu, tu wysadzamy górę, bo tu jest naprawdę milion zombiaków. Woda jest raczej chroniona, tutaj nie będzie żadnego problemu, bo nurkowie mimo wszystko, jest ich sporo, jak widać na basenie, ale one są bardzo niewytrzymałe, nie? Bardzo, bardzo szybko padają, jak tylko pokazują głowę, to od razu padają, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Dobra, wysadźmy tutaj ekipę, bo jest ich sporo. Jeszcze dwóch futbolistów tu leci. O nie, nie ogarnąłem ich. Czemu? Czemu? Co się stało? Czemu moja bomba wiśniowa ich nie ogarnęła? Może dlatego, że są tacy mali, nie? I wiecie, <laughs> są zbyt mali, żeby bomba ich zniszczyła. Dobra, walimy tutaj bombę elegancko. Wszyscy padli. Ostatni nurek tutaj jeszcze musi dopłynąć, dostanie w łeb. On chyba musi dostać dwa groszki z tego co wiem, żeby padły, tak? Tak, dwa groszki, więc widzicie, on jest naprawdę miękki. Ale no cóż, trzeba też jakby zwracać na to uwagę, nie? Dobra, dołóżmy więcej groszków, może w ten sposób, żeby ogród był idealny i elegancki. Dobra, idzie ostatnia fala. Co tu się wydarzy? Oho, idą też na wodzie. Dobra, to nie ma problemu. Zaczekajmy sobie chwilę, niech oni się zestakują tutaj i zaraz ich powysadzamy. O, proszę bardzo, pyk i pyk. No i jeszcze został sam basen, tu raczej nie będzie żadnego już problemu. Możemy sobie po prostu... O, świetnie, jeszcze złota moneta, bo teraz naprawdę tego hajsu trochę wydaliśmy na naszego ślimaka. No i po levelku, puchar dla nas. Naprawdę fajny levelek, jakby małe zombiaczki i te duże rośliny, no wiecie, bo teoretycznie no rośliny są takie same, ale z tego względu, że te zombie są małe, no to można powiedzieć, że nasze tutaj roślinki są po prostu olbrzymie względem tych zombie, nie? Dobra, to zagraliśmy sobie jedną minigierkę, była całkiem ciekawa. Powiem wam szczerze, że bardzo mi się podobał ten level, bo wiecie, te małe zombiaczki po prostu były urocze, super. To teraz sobie zagramy po prostu wyzwanko kolejne i to będzie Waza i Bestia. To pewnie jest nawiązanie jakieś do, wiecie, pięknej bestii i tak dalej, bo dawno nas tutaj nie było, a ja lubię te levele z tymi wazonami. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Wow! Tripiter, ej, świetnie, to dajmy sobie go dosłownie na sam środek, żeby ogarniał on te trzy linie i będzie elegancko. Co będzie następne? Torchwood, okej.
Ho. Ej, mogę postawić Torchwooda na grabkach? Mogę, i dobra, to jest dziwne. Nie ukrywam, dobra. Mamy i też odwróconego naszego repeatera, reverse repeater można powiedzieć. To dajmy może tak, dobra. O, i świetnie, oni sobie go tutaj ogarną razem. I tak na bezpiecznie musimy to rozgrywać, bo wiecie, tutaj mogą być niefajne niespodzianki w postaci tych zombie z tych zombiaczków z... Czekajcie, o, zrobię tak i tak. O, dobra, tych zombiaczków z Jackiem in the Boxem. Wiecie, ten, który... Ojoj. O nie! O nie, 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 nie. Kabaczek, uratuj nas wszystkich! O Jesus, co ja tutaj zrobiłem? Ja mówiłem o tutaj, wiecie, o bezpieczeństwie i tak dalej, a teraz odwaliłem manianę totalną, ale udało się to mimo wszystko przetrwać, lol. To było naprawdę niebezpieczne. Dajmy tutaj talnata, bo tu jest cały zestaw tych wazonów. Co się na górze wydarzy, bo to jest dobre pytanie. Może dajmy tak. Mam nadzieję, że nie pożałuję tej decyzji, bo wiecie, tutaj jest niby mało wazonów, ale zobaczymy. Uff, uff, na szczęście tutaj nie było zombiaka, bo to była jedyna linia, gdzie nic nie było. Ten repeater naprawdę dziwnie wygląda, ja wiem, ale no cóż. <laughs> Wydaje mi się, że sytuacja chyba jest bardzo opanowana na ten moment. Dobra, jest podstawowy zombiaczek, to raczej się nie mamy o co tutaj martwić. Zróbmy tak. Okej, okej, okej. On go i tak zgniecie. Tu sobie postawmy talnaty i raczej chyba dobrze ten level rozgrywamy póki co. Na razie nie było żadnego, wiecie, tego Jacka in the Boxa, tego powiedzmy świrniętego zombiaka, który ewidentnie chciałby nam tutaj wysadzić wszystko, co tylko może. Dajmy może... A, dajmy tutaj tego repeaterka, bo w sumie czemu nie? O nie, futbolista! Drugi? Co jest? Nie, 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 to mi się nie podoba zbytnio. Tutaj trzeba będzie talnata postawić, bo to będzie naprawdę niebezpieczna teraz linia. Kurde, torchwoody same? Ej, nie, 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 nie. <gasps> Oh my god, dobra, mamy teraz mały problem. Jeżeli ten repeater tutaj, który strzela sobie pojedynczo w tego futbolistę, nie poradzi sobie, zanim on zje tego dużego orzecha, to jesteśmy naprawdę... Ej, nie czekajcie, tu jeszcze ten tripiter strzela ognistym groszkiem, dobra, to sobie poradzimy, ale naprawdę, jeżeli ten tripiter by nie strzelał w tego zombiaka, to ten repeater mógłby sobie naprawdę nie poradzić, ale nie jestem pewny, to by mogło potrwać wieki, ale mogłoby się udać, ale też mogłoby się nie udać, bo w sumie nie wiem właśnie, jaka jest wytrzymałość tego talnata, nie? Taka za bardzo. O, i wiedziałem, na koniec się musiał trafić, nie? Musiał się trafić ten jeden szalony zombie z tym Jackiem, nie? Który wysadza wszystko, ale dobra, levelek rozegrany świetnie. Lecimy sobie dalej, kolejny puchar na nasze konto. Jestem ciekaw, czy jest jakieś osiągnięcie za zyskanie wszystkich pucharów, jakie są tylko możliwe. Lecimy sobie jeszcze raz z tą właśnie minigierką, z tymi wazonami, bo to jest bardzo fajne i satysfakcjonujące, myślę, do oglądania i też do grania. Powiem wam szczerze, że jeżeli nie graliście, to polecam, bo fajnie się w to gra. Mam nadzieję, że też bardzo dobrze się to oczywiście wam ogląda, nie? Dobra, mamy małego orzeszka i mamy kolczaki, to jest ciekawe.
Kolczaków chyba... Wow, kolejny kolczak. Kolczaków chyba jeszcze nie było zbytnio. Kolejny kolczak, ty, co jest grane? Czy to będzie level oparty na kolczaki i same orzechy? Bo jeżeli tak, chyba na to nawet wygląda, no to musimy tu zacząć taktykę taką, że będziemy stawiać kolczaki, a po prostu za nimi, znaczy przed nimi te właśnie orzechy, bo w tym momencie jest trochę mały przypał, jeżeli o to chodzi. I to chyba na tym polega ten cały level. Oj, oj, to jest naprawdę przypał. Przydałby mi się orzech, którym bym tutaj zasłonił cały mój ogród, ale póki co to jest naprawdę przypał, jeżeli o to chodzi. Oj, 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 orzecha. Dajcie orzecha, no. Kabaczka, dobra, dajmy tu kabaczka. Zróbmy tak i tak. Oj, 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 to się naprawdę się zaraz źle skończy. Dajmy może... Dobra, on ich pokonał ładnie. Dajmy tak, bo ja się boję, że ten zombie przejdzie. Dobra, tutaj mamy orzechy 2, to nie ma problemu. Jeszcze jakiś orzech by mi się przydał tutaj, nie ukrywam. Otwórzmy szybko wszystko. Dobra, dajmy tutaj kabaczek. Dodajmy może... Czekajcie. Oj, orzech jeszcze nic nie ma już. Kurde, pieczone. Dobra, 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 dobra. Damy sobie radę mimo wszystko raczej, co nie? Ten sobie padnie, ten też. To tutaj dołóżmy może kolczaka i będzie raczej bezpiecznie. Padnij! Wow, dobra, to było naprawdę blisko, nie? Jakby ten zombie nie dostał tego ostatniego hita, a już był na dosłownie końcówce tego kolczaka, to naprawdę przegralibyśmy level. Chyba pierwszy raz w wazonach byśmy przegrali level. Chociaż nie, raz przegraliśmy level chyba w wazonach, ale to było przypadkiem, bo jeden ten taki, powiedzmy, zombie szalony powysadzał mi wszystko dosłownie i kolejny wyskoczył, i kolejny. Jeżeli nie pamiętacie, to polecam zobaczyć, bo taki dym się dział, że szok. Dobra, ale na szczęście kolejny puchar jest nasz. I te levele naprawdę dużo pieniędzy mi dają, więc to jest naprawdę warte świeczki, żeby to tutaj pograć, nie? Dobra, zagrajmy sobie jeszcze, no bo to było naprawdę szybkie. Akcja, reakcja. Dobra, to może być naprawdę dziwne. Akcja, reakcja. Co to nam może mówić? W sensie, że coś się tutaj wydarzy tak samo właśnie jak ostatnio, że będzie takie, wiecie, taki efekt domina, że ja wysadzę tutaj powiedzmy jednego zombiaka z Jack in the Boxem i on wysadzi mi dosłownie wszystko i będzie dym i będę musiał szybko na to reagować. Nie wiem, tak mi ten tytuł mówi. O właśnie. Tak, chyba jednak miałem rację, widzowie. Oj, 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 dobra, tutaj idzie ziomeczek z tym, z tym nieprzyjemnym narzędziem. Mam nadzieję, że on nie przeskakuje tego. O kurde, bo ja nie wiem w sumie. <gasps> Nie przeskoczył, dobra, na szczęście. Dobra, szybko musimy to postawić, bo mi poznika. To mu się nie podoba zbytnio. Dobra, mamy kolejnego małego grzybka. Kurde, powiem wam, że te grzybki małe są trochę, trochę słabe, nie? I jakby jak ja sobie tutaj wszystko zostawię tymi małymi, małymi grzybkami, to się naprawdę może źle skończyć. Nie! O Jesus, naprawdę zniszczył mi dwa repeatery moje odwrócone. Nie, no najgorzej. Dobra, to może zróbmy tak, żeby on znowu nie przeszedł mimo wszystko. Gdzie by dać tego kabaczka? Dajmy go tutaj i mam nadzieję, że on szybko skoczy na tego zombiaka, który tutaj wyskoczy. I to nie będzie zombiak, no oczywiście. No wiadomo, wiadomo, że nie będzie, nie? Ajajaj. O nie! Oj, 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 dobra, kabaczek. Zadziałasz? Zadziałał, świetnie, dobra, dobra, to było naprawdę ryzykowne tutaj. Jeżeli bym tego kabaczka tutaj nie miał, to ten zombie z tym drążkiem by przeskoczył. Powiem wam, że te levele naprawdę robią się niebezpieczne. Nie mam gdzie dać tego grzyba tak naprawdę.
To zrobimy może tak i postawmy go tutaj. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie żadnego... O nie, o nie, o nie, to będzie złe, o nie. O Jesus, o Jesus, dobra, na szczęście tu mamy dużego naszego Talnata. I nie ma problemu żadnego z tym. Dobra, świetnie. Powiem wam, że te levele naprawdę robią się niebezpieczne. Są mega krótkie, ale jakby ta trudność tych leveli tutaj, tych właśnie od tych powiedzmy trzech, jest naprawdę intensywna, muszę przyznać. Dobra, zagramy sobie jeszcze jeden. Vasus Manx. Cokolwiek to znaczy. Okej, mamy reverse repeatera. To postawmy sobie może tutaj kabaczka i reverse repeatera tutaj. I na luzie możemy sobie niszczyć. O, świetnie. I kolejny mamy repeater. Na samym środeczku stawiamy oczywiście. I możemy sobie... <gasps> Gargantuar! Co? O, lol! Zobaczcie, podświetla mi! Te lampiony podświetlają! O matko! Ale dobra, co tu się wydarzy teraz, bo to będzie naprawdę zaraz przypał. Co się stanie, jak ten gargantuar padnie? No bo on ma jeszcze tego małego, nie? O Jesus, nie, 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 nie. Najgorzej się tutaj dzieje na świecie. Dobra, nie wystrzelił tego małego. Ej, ej, to świetnie. Tylko na górze jest naprawdę teraz przypał. Musimy tutaj trochę stonować tutaj sytuację. Gargantuar padł, na szczęście udało się go ujarzmić jak najszybciej. Na górze jest bardzo niebezpiecznie. O, dobra. <gasps> Nie! Oj, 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 dobra. Dajmy tutaj kabaczka, żeby tutaj wspomógł tego, powiedzmy, tą górną linię. Dobra, i otwierajmy tu na środku, bo tu jesteśmy bezpieczni w miarę. Dobra, tutaj szybko leci nasz reverse repeater, żeby pomógł temu tripiterowi, bo on troszeczkę jest no, słaby, on działa w sumie jak podstawowy groszek, no to musimy go trochę wspomóc. Dobra, i lecimy tu z kabaczkiem i środek otwieramy. Dobra, jest dobrze, otwórzmy tyły i mamy podstawowego groszka i Snoopy. Dobra, to jest świetne. To możemy sobie też tego reverse repeatera postawić powiedzmy tutaj, bo tutaj mamy też naszego Snoopy i kabaczka, a tu jest zwykły groszek, więc tak będzie dobre, mi się wydaje. To będzie dobry pomysł. Dobra, i otwieramy dół. Okej, kolejny kabaczek, dobra, ten levelek już raczej jest wygrany. Ale powiem wam, że się trochę zaskoczyłem, że dostałem lampę. Przez pierwsze kilka sekund mówię, co, jak, po co mi lampa na tym levelu, nie? A ona przecież właśnie podświetla to, co jest w tych wszystkich wazonach. Ja totalnie o tym zapomniałem, ale to jest mega fajne. Dobra, dwa bucket heady. Raczej sobie powinniśmy poradzić bez większych problemów. Trzy? Ej, dobra, to już jest naprawdę niebezpieczne. Dam tutaj może tego grzybka, a czy tego ziemniaczka, on i tak zostanie zjedzony, niestety. Oj, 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 dobra. Mam nadzieję, że uda się tutaj tego ziomeczka poskromić, bo mamy tutaj naprawdę mało ataku, ale mamy tego Snoopy, na szczęście. Boże, jak dobrze, że ja postawiłem tego Snoopy na dole, nie? Bo on mimo wszystko jest spowolniony i raczej powinno się przez to właśnie udać, nie? Go pokonać. Mimo właśnie przez to, że to jest Buckethead, i tak się uda go pokonać, bo mamy tutaj tego Snoopy, którego tutaj postawiłem. Jakie szczęście, że właśnie postanowiłem to zrobić tutaj, nie? A nie nigdzie indziej, bo naprawdę ten level mógłby być przegrany. Powiem wam, że dzisiaj lecimy na totalnym farcie, bo chyba przynajmniej z dwa poziomy z tymi wazonami już powinniśmy przegrać, nie? Ale dobra, na ten moment sobie zakończymy. Myślę, że ostatni level sobie przejdziemy w następnym odcinku albo w następnym, jeszcze następnym. Powiem wam, że te wyzwania są naprawdę fajne i zobaczymy, co się stanie, jak wygramy wszystkie wyzwania. Czy otrzymamy jakiś fajny achievement na Steamie, czy co się stanie. W każdym razie mam nadzieję, że wam się miło oglądało oczywiście. Zrobimy sobie kwiatuszki na koniec.
A nie, czekajcie, jeszcze mieliśmy iść do ogrodu Zen. Jest sobie ślimaczek. Ślimak śmierdziel zasnął. Kliknij, aby go obudzić. Aha, to tak to działa. Mamy czekoladę, ale co ona daje, nie? Dobra, dajmy ją dla naszego ślimaka i co się wydarzy? Wow! To zadziała na niego jak jakaś kofeina. Patrzcie, jak teraz zapyla. Jaki ziomeczek świetny, ale świetnie. Ale on się... Czyli co, ślimak się nazywa Śmierdziel? Nie no, widzowie, tak nie może być. Dajcie konkretną nazwę dla naszego ślimaka, przecież ja nie będę go nazywał Śmierdzielem, no to jest obraza totalna. Ja się na to nie godzę. Musicie wymyślić jakąś fajną nazwę dla niego. Patrzcie, jak on zapyla. Miłośnik czekolady normalnie, nie wiem, nazwijcie jakoś fajnie, może przez to, że on lubi czekoladę, możecie też jakieś tutaj pomysły podawać, nie wiem. W każdym razie ja się z wami żegnam na ten moment, niech ślimaczek sobie biega po ekranie, widzimy się w następnym filmie, na razie.